Dzień dobry, dzień dobry. Czy ktoś tutaj już dzisiaj ze mną jest? Się przygotowuję, aby być tutaj z Wami. Już odpalę sobie laptopa. Dzisiaj przy słoneczku. Odpalę Facebooka, żeby po prostu widzieć tutaj też. Czy kogoś już dzisiaj mamy tutaj na wizji? Jestem troszeczkę spóźniona, weszłam. Dobra. Już tu widzę, że... Czy kogoś mamy na wizji? Ktoś, kto mnie jeszcze nie zna, nazywam się Katarzyna Krawiec. Kochani, postaram się to udostępnić, żebyście mogli mnie widzieć. Może mnie tutaj zobaczycie lub nie. Dobra. Wiecie co, tylko tutaj napiszę kilka słów, żeby mnie widziano. Zanim zaczniemy, ktoś, kto mnie jeszcze nie zna, nazywam się Katarzyna Krawiec. Wiecie, że jestem okolice Sztokholm. Już chodziło o to, żebym opublikowała, wiecie, żebyście mnie widzieli, bo nie wiem, na których stronach właśnie mnie szukacie. Bo czasami się okazuje, że czekacie na jakimś portalu moim, a ja jestem na zupełnie innym. Tak, dzisiaj jestem na Tiande Szwecja. Przyszłam do Was z takimi oto różnościami w moim koszyczku. Słuchajcie, spójrzcie. Sole jedne, drugie, sole trzecie, pilingi różnego typu. No, dzisiaj mamy chyba sprzątanie wokół mnie. Drugi peeling, no wzięłam akurat te dwa. Kremy różnego typu z tłuszczu węża. Także nie zabijamy zwierząt, tylko gdy zwierzę już gdzieś tam gubi swoją skórę, pozyskujemy z tego po prostu tłuszcz. Tutaj taki krem mamy też piękny z takich nasion. No i tutaj do stóp też taki oto kremik na nasze stopy. Słuchajcie, a jeszcze zapomniałam o przecudownych saszetkach z tłuszczu węża, które są niesamowite, które bardzo regenerują naszą skórę. Słuchajcie, zdarzyło mi się jednego razu, pamiętam, no nie wzięłam tutaj teraz tego produktu, zapomniałam zupełnie. Jak napisała kiedyś do mnie jedna pani, czy bym jej nie pomogła odnośnie stóp.
Ma popękane stopy, te stopy są takie głębokie rany, że nie może wytrzymać, bolące i ciągle przesuszone i ta krew się sączy. No słuchajcie, chodziła kobieta do kosmetyczki. Ta kosmetyczka jej ciągle piłowała, te stopy piłowała pumeksami, no pumeksami nie tylko, wiecie, szlifowała, ale nie nawilżyła. Podstawą, której nie zrobiła, nie nawilżyła jej tych stóp. Słuchajcie, ona tak wyglądała, ona nie mogła chodzić. Tak ją to bolało, że z bólu aż płakała. I pamiętam, jak dziś wysłałam jej produkty, bo chyba już z 2 lata temu, nie pamiętam, może rok, nie wiem, już dosyć dawno, bo już dosyć dawno współpracuję z tą marką. Zaczęła moczyć te stopy w ałunie. Jak pomoczyła sobie te stopy w ałunie, no to zaczęła pielęgnować. Słuchajcie, zaczęła używać do tego co? Pilingi. Takie zwykłe pilingi, słuchajcie, które tutaj mamy. Takiego typu. Już Wam pokażę, jak ta jej skóra zaczęła się nagle złuszczać. Jestem ciekawa, czy mnie w ogóle słychać, bo tu nic nie widzę, nikogo na wizji. Czy mnie słyszycie? Oj, ten głos chyba był słaby. Czy mnie słychać, czy mnie widać? Ktoś tutaj ze mną dzisiaj jest? Wszyscy w pracy? O, coś tutaj nie chce nam wyjść, ten peeling. O, już jest. Spójrzcie. Tu nałożyłam kroplę sobie tego peelingu, tak? Nikt się, widzę, nie pojawia dzisiaj na moim portalu. Wszyscy zapracowani od poniedziałku. Widzicie, co się dzieje? Ja sobie go nałożyłam, taka galaretkowana ta konsystencja. Sobie peelinguję dłonie, więc nie wiem, czy się coś tutaj pojawi. O, się coś pojawia. Sucha skóra, suchy naskórek. Czekajcie tutaj. Spójrzcie, takie kulki się robią różnego typu. I to wszystko się usuwa z naszych stóp, jeżeli one są popękane. Ja Wam to pokazuję na dłoni, no bo nie chciałam tutaj ze stopami, <laughs> ale pokazuję Wam właśnie, w jaki sposób nasza skóra na stopach się zaczyna złuszczać. Ona się złuszcza, ale jak i też nawilża. Więc używając właśnie takiego peelingu, on bardzo konserwuje tą stopę i nam leczy. Dlatego, że no tu nie trzeba wycinania czy szlifowania tej pięty, tylko po prostu naturalnego złuszczenia, tak? Po tym złuszczeniu naskórka, słuchajcie, nakładamy sobie sól pielęgnacyjną. Sól, gdzieś tutaj sobie też zapisałam, żeby Wam powiedzieć, co ta sól nam tutaj pięknie robi. Jeszcze wrócę za chwilę też do peelingu, ale sól, na przykład taka nasza tutaj zwykła brzoskwinka z miodem, słuchajcie, spójrzcie. Taka brzoskwinka z miodem poprawia metabolizm skóry.
Zmiękcza i odżywia naszą skórę. Co ma takiego fajnego? Olejki eteryczne. Ma działanie uspokajające. Poprawia nastrój. Kryształki soli delikatnie usuwają obumarłe komórki skóry. Stymulują proces regeneracji. Ekstrakt z brzoskwini, jojoba, owoców cytrusa i kwasu hialuronowego czynią skórę miękką i lśniącą. Z lekkim efektem peelingu sól uaktywnia krążenie krwi, eliminuje toksyny, poprawia koloryt, elastyczność skóry. Pomaga pozbyć się także celulitu. Więc możemy stosować taką sól na stopy, żeby zakonserwować naszą skórę, tak? Ale jednocześnie możemy też na ciało ją stosować. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj za moim ogrodem są jakieś wycieczki. Co chwilę ktoś chodzi, biega, sprząta. Słyszę co chwilę jakieś głosy, coś tutaj się dzieje. Powiem Wam o tym peelingu. W tym peelingu, takim oliwkowym, jakie on ma działanie? Posiada tą samą zawartość procentową kwasu linolowego jak kwasu mlekowego. Zawiera kwas oleinowy wygładzający w skład białek naskórkowych. Dlatego umacnia barierę ochronną naskórka, zmniejsza utratę wody przez naskórek, zawiera witaminę E, nazwaną witaminą młodości. Dzięki swojej umiejętności ochrony skóry przed szkodliwym działaniem wolnych rodników, gdyby przeprowadzono konkurs na najbardziej pożyteczne dla skóry witaminę, to witamina E analizowałaby się w pierwszej trójce. Także widzicie, działanie takiego peelingu jest niesamowite. W skład peelingów wchodzą kwas jabłkowy i aminokwasy kolagenu. Delikatnie, tak jak widzieliście, ja Wam pokazałam, usuwa zgrogowaciały naskórek, tak? <clears throat> Aktywizuje naturalne mechanizmy, nawilża skórę, zapobiega złuszczeniu i zaczerwienieniu skóry. Zwęża pory. To jest też niesamowite. Może zwęzić nam pory. To jeżeli chodzi o twarz na przykład, tak, bo na stopach raczej nam to niepotrzebne, no ale wiecie, jak złuszczy nam delikatnie naszą skórę. Sprzyja nasileniu syntezy kolagenu, elastyczny, no i posiada też kwas hialuronowy, wygładza drobne zmarszczki. Tak, jak ja sobie zrobiłam ten peeling na mojej dłoni, nie wiem, czy to jest widać, ale ja na przykład widzę, że ta skóra z tej strony, ta jest gładsza. Gładsza taka, zupełnie się poprawił stan tej skóry. Może tego tak nie widzicie, ale no ja to bardzo widzę, tak, na swojej dłoni. Więc do naszych stópek taki oto peeling.
Możemy zastosować sól, sól morską, która też jest, jeżeli macie atopowe zapalenie skóry, to jak najbardziej polecam. Sól morska z Morza Martwego rewelacyjnie też działa na naszą skórę i super oddziałowuje. Elementy zawarte w tej soli bardzo aktywują naszą skórę i bardzo nam pomagają. No i co? I do tego te cudowne kremy. Mieszam tutaj w tym moim koszyku dzisiaj, <laughs> które mają za zadanie pomóc naszym stopom. <coughs> Bardzo, ale bardzo je nawilżyć i wyprowadzić. Słuchajcie, pamiętam jak taka pani, co Wam opowiadałam na samym początku, zakupiła sobie te produkty. Jak ona się wspaniale poczuła, używając je. Pamiętam to jak dziś, jak ona poszła do pracy, wzięła je ze sobą, wsadziła w skarpetki folię, no i szła tak. Ja się śmiałam, w jaki sposób ona szła, wsadzając nogi w tą folię. No tak sobie nasmarowała właśnie tymi produktami te stopy, po to, aby ta stopa się nawilżyła, tak? I żeby ona nabrała z powrotem tej samej jakości. Widziała ogromny już efekt po kilku dniach, ponieważ te stopy już tak jej nie krwawiły, zaczęły te obrzęki się robić słabsze i mniejsze. Mnie to niesamowicie też cieszyło, bo to jest niesamowite, że można sobie w taki sposób pomóc. No ale jeżeli już macie naprawdę tak zdarte te stopy, bym powiedziała, zniszczone, uszkodzone, ten naskórek jest taki zrogowaciały, naprawdę jest wyjście z sytuacji. Moczyć w ałunie, który mamy dostępny tutaj w tej marce, peelingować, powtórzę Wam kolejny raz, peelingować peelingami i na to sól. Mamy przeróżne sole, przeróżne peelingi, więc to wszystko możecie dołożyć do swojego koszyka i zatroszczyć się o własne stopy. No i do tego kremy, to już od Was zależy, jaki sobie wybierzecie, ale każdy z nich, który weźmiecie, na pewno Wam pomoże. To nie jest tak, że ten pomoże mniej, ten więcej. Każdy musi sobie też dopasować, dostosować. Każdy z tych kremów jest rewelacyjny. No i te pięty zrobią się piękne. Ja, słuchajcie, widzę sama, jak dbam o pięty, jakie one są śliczne. Nigdy w życiu nie miałam takich pięt pięknych, jak mam w tej chwili, tak? Ten naskórek twardy gdzieś się rozpłynął po prostu poprzez nawilżanie. Nawilżanie to jest podstawa, nawilżanie naszej stopy. Tutaj mamy taki produkt, który jest z tą parafiną i ta parafina bardzo, ale to bardzo właśnie nam pomaga. Poczekajcie, bo jeszcze tylko zerknę tutaj na stronę, bo ktoś, widzę, coś do mnie napisał i chcę tu zerknąć sobie.
No właśnie. Chcę sobie zerknąć, bo nie widzę, czy tu jakieś mi dajecie lajki, czy nie lajki. Bo na priv ktoś do mnie pisze, a mi się zawiesił chyba komputer. <laughs> I nie mogę tego zobaczyć. Coś tutaj się zawiesiło. Sól, która jest z dodatkiem parafiny. Ona bardzo konserwuje naszą stopę. Ta parafina, słuchajcie, też nawilża. Wiecie, daje nam taką... Z tej strony też jak mamy dłoń, nie możemy zbytnio soli dawać, żeby ona nam się nie podrażniła, ale na stopę jak najbardziej ona się nadaje. Pomasować i tak zostawić na 5-10 minut, żeby sobie w tej soli ta stopa pobyła, żeby ta parafinka się nam też pięknie wchłonęła. Taka dodatek tej parafinki właśnie do tego całego zabiegu daje taką jakość tego wszystkiego, więc ja tutaj jak najbardziej tą sól bym poleciła, bo dla mnie ona się bardzo sprawdza, tak? Także jest naprawdę wow. To na tyle, jeżeli chodzi o zabieg stóp. On nie jest nie wiadomo jaki kłopotliwy, ile czasu wymaga. Uważam, że to jest krótki zabieg, który możemy sobie przeprowadzić każdego dnia. I efekty będą naprawdę rewelacyjne. Wymoczyć stopy, peeling, sól i odpowiedni krem, a jakość będzie rewelacyjna. Lato się zbliża, to tym bardziej by trzeba było zadbać o te nasze stopki, tak? Co jeszcze bym tutaj mogła takiego polecić? <clears throat> Ałun ałunem, ale też możecie masa perłowa, nie wiem, czy tutaj mam w katalogu, bo wzięłam katalog ze sobą. Jest taki proszek z perły, perłowy, najczystszy, który można zrobić tak, jakbyśmy robili maseczkę sobie na twarz, rozrobić to z wodą i w to też włożyć stopę, ponieważ ten produkt też bardzo leczy, bardzo nam pomaga w jakości, poprawieniu naszej skóry. Więc też bym ten produkt zastosowała, jeżeli ktoś ma już takie rany i te rany są naprawdę głębokie, to wiem, że to też bardzo nam pomoże w takich sytuacjach. To na tyle. Nie wiem, czy ostatnio widzieliście mojego linka, którego puściłam odnośnie kobiety, która miała uszkodzone oczy. <clears throat> Trafiła do mnie. Leczyła się kilka lat u lekarzy. Stwierdzili alergię. No i ta alergia była leczona w sposób sterydami, antybiotykami. Leczyli jej lekarze to przez te lata. Słuchajcie, ciągłe wizyty, ciągle zmiana jakiegoś tam leku, jakiegoś produktu, ponieważ jej to nie pomagało. I za każdym razem, spójrzcie, ona musiała iść na kolejną wizytę, wziąć sobie wolne z pracy, musiała wydać pieniądze na kolejny produkt i tak kupowała te produkty jeden za drugim. No i co? I to nie przynosiło jej efektów żadnych, ale tu mi słońce daje. <laughs> Ha! Równo dzisiaj. Nie przynosiło jej żadnych efektów. No i widzicie, co się stało z jej oczami, tam jak obserwowaliście na mnie na Facebooku poprzedni wpis, że te oczy były spuchnięte, ich prawie wcale nie było widać, tych gałek ocznych. Ona już nie wiedziała, co robić, bo nie mogła spać po nocach, bo nawet nie mogła tych powiek zamknąć. Tak te oczy były spuchnięte, więc ona na siedząco spała gdzieś tam z otwartymi oczami. Ja sobie nie wyobrażam w ogóle tak funkcjonować i żyć. No lekarze zamiast pomagać, to po prostu to szło cały czas w drugą stronę. No i tak się zdarzyło, że trafiła do mnie. No i stwierdziłam, że spróbujemy ślimaka. No i tym ślimakiem zaczęła sobie po prostu smarować. Przemywała zwykłą wodą te oczy w domu i zaczęła testować ślimaka. Tylko i wyłącznie nakładała sobie na te powieki i całe wkoło oczy smarowała. Słuchajcie, po 2-3 dniach już była ulga. Ona już mogła się położyć, ona mogła spać, mogła zamknąć oczy. No to na początek to już po tygodniu już było widać wielkie zmiany, ale tak do miesiąca czy tygodnie po prostu to wszystko tak nastąpiło, że nie ma nic w tej chwili, nic, po prostu nic, wszystko zniknęło. Smaruję sobie tego ślimaka czasami, ale mówi, że już nie potrzebuje, po prostu jej się to wszystko zagoiło. No jest w wielkim szoku, bym powiedziała, bardzo mi dziękuję. No, ja się cieszę, że mogłam w ten sposób pomóc. No i jeżeli ktoś by był chętny i by potrzebował jakiegoś typu pomocy, to jak najbardziej. No mamy tutaj już takie dowody, gdzie udowodniono, że można sobie pomóc produktami. Ale wiecie, to na jednego zadziała, to na drugiego tamto, więc też nie można do końca też iść w jednym kierunku, trzeba sobie spróbować. Ale uważam, że taki przypadek na pewno każdej osobie by pomógł i nie tylko w tym przypadku, tak, jeszcze w innym. Także mnie to bardzo raduje i bardzo mnie to cieszy. I cieszę się, że możemy robić z tego zdjęcia, ponieważ no, coraz więcej tego mamy, a nieraz w ogóle nie robimy takich zdjęć, bo człowiek nie myśli nad tym, że trzeba zrobić takie zdjęcia. Pomagamy nagle w jakichś nagłych przypadkach, coś się dzieje, ktoś się skaleczy i szybko jest rana jakoś zaleczona w jakiś sposób, coś się tam wydarzy, a nawet nieraz no nie myślimy tak, bo działamy, po prostu pierw działamy, a potem dopiero, a trzeba było zrobić zdjęcie. No nie robi się tego, <laughs> ale jakoś mi się tutaj w końcu udało po kilku miesiącach zebrać i w końcu opisać tą sytuację, ponieważ ta kobieta już chyba w styczniu sobie wyleczyła te oczy, więc dla mnie to już było takie wow, punkt Strzał w dziesiątkę, tak, że się udało. A w końcu zebraliśmy te materiały i tutaj Wam wysłaliśmy, bo gdzieś tam miała porobione. No jakość może nie jest najlepsza, ale widać po prostu, jak dział się krok po kroku u tej osoby. To na koniec tyle. Pokażę Wam jeszcze, czego bym użyła do swojego zabiegu, do swoich stóp, żebyście wiedziały. Taki oto produkt. Peeling, sól i krem. To są trzy produkty na spękane, zniszczone, bolące stopy. To na tyle. Dziękuję Wam za udział, że byliście. Widzę, tu kilka osób się pojawiło. Oczywiście nikt mi tutaj nic nie pisze, ale jeżeli uważacie, że ten materiał był wartościowy, to bardzo proszę o kciuka w górę, serducho, udostępnienie, pokazanie może znajomym, bo uważam, że warto mówić o tym, że pomagamy i że to idzie w dobrym kierunku i mamy zadowolonych klientów. Pozdrawiam Was, kochani, do usłyszenia i życzę cudownego, słonecznego dnia.